Moi drodzy, być może pamiętacie wydarzenia, jakie rozegrały się w Księdze Wyjścia, kiedy Mojżesz, wędrując wraz z Izraelitami po pustyni Synaj, pewnego razu dostał wskazanie od Pana Boga, iż ma udać się na górę, na wzniesienie, żeby tam otrzymać od Niego prawo. Wiemy, że górą tą była góra Synaj, jak mówi Pismo Święte. I tak Mojżesz, nakazując wszystkim pozostającym u podnóża góry Izraelitom post, pokutę i umartwienie, sam wszedł na szczyt góry, owianej obłokiem, owianej chmurą, podobno być może do tej samej chmury, która powstaje wtedy, kiedy kapłan okadza ołtarz, przystępując do niego po raz pierwszy na początku mszy świętej. Moi drodzy, Izraelici, którzy pozostali na dole, u podnóża góry, mieli pościć po to, aby nie pomarli. A Mojżesz na samej górze przez 40 dni miał przygotowywać się na spotkanie z Panem Bogiem. A przy tym jakże niedoskonałe ciągle było jeszcze to obcowanie Mojżesza z samym Panem Bogiem. To wydarzenie, które miało miejsce na Synaju, było raczej figurą, było raczej zapowiedzią pełni, która dopiero w naszych czasach ma swoje miejsce. Moi drodzy, gdybyśmy zatem chcieli porównać to wejście Mojżesza na górę Synaj, jego modlitwę w ciszy za osłoną dymu, za osłoną obłoku, z mszą świętą, gdzie kapłan przecież wstępuje na ołtarz i najświętsze modlitwy wypowiada w ciszy, tak żeby lud go nie słyszał, tak jak niegdyś nie słyszał Mojżesza lud izraelski, to czy równie konsekwentnie powinniśmy dojść do wniosku, że teraz my wszyscy pozostający tu u podnóża ołtarza powinniśmy oczekiwać przez wiele tygodni, 6-7 tygodni, na to, aby usłyszeć, co wydarzyło się na ołtarzu, czy i my powinniśmy zawsze pościć, umartwiać się po to, aby Pan Bóg do nas mógł przemówić. Czy i my dziś nie możemy zbliżać się do tego najświętszego ze świętych, do tych najświętszych tajemnic, jakie są udziałem człowieka, do tajemnicy mszy świętej, do tajemnicy Najświętszego Sakramentu.
Wręcz przeciwnie, moi drodzy. Dziś o wiele łatwiej możemy dotrzeć do kaplicy, choćby do naszej szkolnej kaplicy. W szkołach i oratoriach, które zakładał święty, ku czci którego dzisiaj mszę odprawiamy, święty Jan Bosco, z kaplicy wchodziło się bezpośrednio z boiska. Tak jest, nie przysłyszeliście się, moi drodzy. Święty Jan Bosco chciał, aby ta granica między tym, co najświętsze ze świętych, a tym, co codzienne i radosne, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej lekcji, radujcie się zawsze, była jak najmniejsza. Owszem, ma być należyta i tak święty Jan Bosco chciał, aby tu w kaplicy wraz z aniołami wszyscy, którzy uklękną przed Najświętszym Sakramentem, adorowali Pana Panów i Króla Królów. Ale z drugiej strony chciał, aby to było miejsce dostępne dla nas wszystkich, niezależnie od tego, co wcześniej byśmy robili. I tak, moi drodzy, macie to wielkie szczęście, że na górę Synaj możecie wspiąć się, otwierając drzwi kaplicy szkolnej z tego samego korytarza, na którym przecież spędzacie zawsze po kilka przerw dziennie. Gwar przerwy miesza się zatem z tym pokojem Świętego Świętych, który tutaj obserwujemy. Aniołowie nieustannie, moi drodzy, nieustannie, nawet jeżeli tego nie widzimy, nie słyszymy tego, są tutaj. Miriady, miriad duchów anielskich nieustannie oddaje cześć swojemu Panu, którego oglądają twarzą w twarz. A my mamy to szczęście, proch ziemi zostać zaliczonymi właśnie w te niebiańskie zastępy. Moi drodzy, bo to, co tutaj się rozgrywa, jest rzeczywiście największą tajemnicą, której nasz rozum nie może pojąć. Sam Bóg oddaje za nas swoje życie. Nieustannie, codziennie. I to za największego spośród nas wszystkich tu zgromadzonych grzesznika, moi drodzy, na równi ze świętym. Dlatego też nie powinno nas dziwić, dlaczego święty Jan Bosco tak często w różnych pismach, czy to dla swoich chłopców, wychowanków, później także do dziewcząt, czy to do wychowawców pisał, iż częsta komunia święta jest potężną kolumną, na której wspiera się jeden z biegunów świata.
Zaś nabożeństwo do Matki Najświętszej jest drugą kolumną, która podtrzymuje drugi biegun świata. Tak jest, moi drodzy, nasze życie musi być rozpięte między tymi dwoma biegunami. Inaczej grozi nam niebezpieczeństwo, że miniemy się z głównym jego celem. Dlatego też święty Jan Bosco chciał, aby wszyscy chłopcy w jego oratorium tak ochoczo uczestniczyli we mszy świętej. Uczyli się śpiewu gregoriańskiego, tak żeby mogli wraz z kapłanem i wszystkimi obecnymi wyśpiewywać te same hymny, które wyśpiewują nieustannie aniołowie. Tak bardzo zależało świętemu Janowi Bosco, aby każdemu z jego wychowanków msza święta była bliska. Poprzez ministranturę, poprzez śpiewy, poprzez skupienie, modlitwę, poprzez czytanie tekstów mszy świętej. Ta wielka miłość do mszy świętej i to przekonanie, że to ona wraz z nabożeństwem Najświętszej Marii Panny ma nas prowadzić do nieba, wynikało, moi drodzy, także z pewnego tajemniczego wydarzenia, które miało miejsce w życiu świętego Jana Bosco. Otóż pewnego razu miał on sen. Sen ogromnej bitwy morskiej. Widział, że na jednym z okrętów, największym z nich, znajdował się Ojciec Święty, otoczony chmarami innych okrętów, wrogich mu okrętów, które z każdej strony napierały na Ojca Świętego, na Kościół Święty. Święty Jan Bosco widział te niezliczone chmary, widział także w swoim śnie dwie kolumny na morzu, jedna większa od drugiej. Pierwsza z nich, niższa, to kolumna, na której szczycie znajdowała się Najświętsza Maryja Panna. Druga, jeszcze mocniejsza, jeszcze piękniejsza, była kolumną, na której szczycie znajdował się Najświętszy Sakrament. Moi drodzy, i w momencie, kiedy Ojcu Świętemu na jego okręcie wydawało się, że przeciwnicy zaraz zatopią łódź Piotrową, wtem z obu tych nieopodal siebie leżących kolumn zaczęły zwisać niejako kotwice. I wtedy Ojciec Święty ze swoim okrętem podpłynął między te dwie kolumny, został przez te dwie kotwice uczepiony, tak że więcej nieprzyjaciel nie mógł mu zaszkodzić. To nie był niestety koniec wizji. Moi drodzy, w tej wizji Ojciec Święty zostaje zabity przez nieprzyjaciół Kościoła, ale zaraz po tym wydarzeniu zostaje wybrany nowy Ojciec Święty i przystępuje do jeszcze większej walki, jeszcze bardziej wytężonej walki właśnie pod tymi dwoma sztandarami. Najświętszej Eucharystii i Najświętszej Marii Panny.
Moi drodzy, nie chcę za bardzo was zasmucać, ale i dzisiaj Kościół Święty przechodzi przez podobne wydarzenia. Nie wiemy, co będzie jutro. Nawet jeżeli nie są to jeszcze wasze troski, musicie wiedzieć, że nad Kościołem Świętym zgromadziły się najczarniejsze od wieków chmury. Co zrobimy my? Co zrobi Piotr naszych czasów? Czy skorzysta z tych dwóch kotwic, które święty Jan Bosko tak wyraźnie widział? Czy skorzysta z tych dwóch filarów? Moi drodzy, nie wiemy. Nie wiemy, który z Ojców Świętych zginie właśnie w walce z ostatnimi wrogami Kościoła, tak jak przewidział to święty Jan Bosko. Ale wiemy, co my możemy zrobić. Moi drodzy, są tylko dwa wyjścia, żeby uratować się w tym wielkim dramacie, jak to powiedział sam święty Jan Bosko. Nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny, wspomożycielki wiernych, i częsta komunia święta. Moi drodzy, musimy dołożyć największych wysiłków, aby te dwie praktyki realizować w życiu każdego z nas. Nie tylko od święta, nie tylko od wielkiego dzwonu. Praktycznie, moi drodzy, święty Jan Bosko powiedział tak. Chcecie, aby Pan obdarzał was wielkimi łaskami? Nawiedzajcie Go często. Chcecie, aby obdarzał was rzadko? Nawiedzajcie Go rzadko. Moi drodzy, przynajmniej od tego zacznijmy. Każdy z was, nieważne od tego, na którą lekcję przychodzi do szkoły czy do pracy, może zacząć swój dzień od nawiedzenia Najświętszego Sakramentu. Jeżeli rzeczywiście kochamy Pana Jezusa i rzeczywiście wierzymy, że tu, w tym małym pudełeczku, zamknięty jest Bóg Wszechświata, to nie stracimy żadnej okazji, żeby choć na chwilę znaleźć się przed Jego obliczem. Po drugie, pamiętajmy o częstej Komunii Świętej, poprzedzonej dobrą spowiedzią. Moi drodzy, tak łatwo można oczyścić się ze swoich grzechów. Nie wierzcie diabłu, który podpowiada wam, że w momencie, kiedy wyznacie wasze grzechy, ksiądz zacznie inaczej o was myśleć, że teraz już nigdy nie spojrzy na was z takim samym szacunkiem i zaufaniem. Nie. Jest to największe kłamstwo diabła i w to kłamstwo nie możecie wierzyć. Nie składajcie na policzkach Zbawiciela Judaszowego pocałunku, moi drodzy. Usuńmy natychmiast ten smród grzechu ciężkiego, który się za nami ciągnie, ilekroć tylko mamy nieszczęście znaleźć się w tym opłakanym stanie. Tak łatwo możemy to osiągnąć. I wreszcie Kochajmy mszę świętą. Wówczas w naszym życiu zaczną dać się cuda, zaręczam, przyczynicie się, moi drodzy, także do zwycięstwa Kościoła nad jego tak potężnymi i bezczelnymi dziś wrogami, co niechaj raczy wyprosić nam właśnie święty Jan Bosko i Najświętsza Maria Panna wspomożenie wiernych. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.